Agnieszka Świdzińska, witam Państwa i zapraszam na program Celownik. Pani Beata, Basia, Anita i Maciejka, cztery niesamowite kobiety pod dowództwem pana Mikołaja. Nie boją się żadnego wyzwania. Większość z nich od lat bezskutecznie szukała pracy. I okazuje się, że nie ma rzeczy niemożliwych. Stworzyły brygadę, która wywołuje zdziwienie, komentarze i uśmiech przede wszystkim u mężczyzn.
Z zawodu jestem fryzjerka. Rok przerwy miałam w pracy, poszukiwałam tak w swoim zawodzie. Chodziłam do urzędu pracy, tam się wypytywałam, no i polecono mi w urzędzie, że jest praca w ziemi dla kobiet. No i się jakoś skusiłam.
No, dłuższy czas byłam na bezrobotnym, korzystałam ponad chyba z 8 lat z opieki społecznej. Mówiły, że będzie ciężko, no i faktycznie ciężko jest czasami. Koleżanki w początku się dziwowały, ale teraz już nie. Nawet się chcą przyjąć jeszcze do pracy.
Pracowałam na kopalni, a tam była kopalnia do likwidacji, no i zostałam zwolniona, nie? Nie pracowałam 6 lat. Nie bałam się na budowę iść, bo pracowałam na kopalni, a tam też jest ciężko. Ja jestem zadowolona, że mam pracę, a reszta się nie liczy.
Byłam bezrobotna 11 lat i żyłam z opieki społecznej, nie? Też mam już swój wiek, nie, że już jako bufetowa czy jako kelnerka się już nie nadaje takiej roboty, bo jestem za stara. Teraz jestem zadowolona, że mam tę pracę, zarobię sobie, mam już swoje pieniążki, nie? A tak za takie 100 zł, co z opieki dostawałam, to było ciężko bardzo wyżyć, nie?
To już jak bidulka napiera.
Żylą, żylą. Pracują dziewczyny. Nie ma zmiłuj się.
Fajnie to robią, mówię ci.
Ja to mówię, przygotowanie to jest najgorsza robota, bo układka, kostium to jest mały pikuś.
Nie bierz dużo na łopata, bo się przerwiesz.
No, samochód już przyjechał.
Na pomysł zatrudnienia pań wpadłem mniej więcej rok temu. Urząd Pracy nie mógł nadążyć z dostarczaniem, nazwijmy to tak, mężczyzn. No i postanowiłem poprosić o kilka pań, wychodząc z założenia, że panie skrupulatniej pracę typu ogródkowego potrafią wykonać. I tak zaczęła się moja, nazwijmy, przygoda z damską brygadą.
Tu mi złapiesz punkt w tym miejscu. Nie, jak ja naciągnę sznurek i wtedy ja ci powiem kiedy, nie? To złapiesz ten punkt, na jakiej wysokości to jest.
Dla niektórych to jest śmieszne i dziwne, że kobiety właśnie pracują na budowie. No, mi się wydaje, że to jest normalna rzecz, jak każda inna praca. Niektóre kobiety sprzątają ulice, bloki, a my akurat pracujemy tutaj. Także nie ma się czego wstydzić. Te pierwsze dni były właśnie najgorsze. Bardzo ręce bolały. A później już była kwestia przyzwyczajenia.
Zaciś! Majster niech ci trzymie sznurek. Jezu, ręce odlatywały się, w domu nie chciało nic robić, nie? A w domu trzeba też obiad ugotować, nie? Czy okno umyć, czy coś wyprać, albo co, no.
A ty możesz tutaj zostać, wiesz? Przy Józku zostaniesz, będziesz tutaj zacierała też. Tak, rozprowadzać, zacierać.
Jak się nabierze tą łopatę pełną, to trzeba mieć porządnie siły, żeby jednak... No ale wszystko idzie też, w sumie ja mówię, strawić. Nie jest tak znowu źle, żeby tam... Jeszcze czy okna się wymyje, czy coś się posprząta w domu, to idzie zrobić.
No pōdź, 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 pōdź tu.
Trzeba było chodzić do szkoły. 12 kilo z gowy.
Weź połówki.
Chopy, robić, robić!
Nie ma czasu na robotę.
Na baby będziecie zaglądać. Jak są szwarne, to trzeba zaglądać.
Z dziewczynami dogadujemy się dobrze. Czasami po pracy idziemy na kawę. Siedzimy, gramy w karty. Polubiliśmy się.
Przyzwyczaiły się do tej roboty i teraz są tak wartościowe jak i mężczyźni. Po prostu tak samo pracują. Może nawet jeszcze lepiej, bo są dokładniejsze w pracy. I ona po prostu ma czas, taka dziewczyna jedna z drugą, zrobić tak robotę, żeby po prostu w jakimś takim smaku, żeby ta robota była oddana.
Mężczyźni budowlańcy nie zawsze mają i język, i zwyczaje najbardziej takie dla otoczenia stosowne, a panie, one, ja to nazywam, łagodzą obyczaje.
A ile można na łopata wziąć piachu?
Pełną łopatę.
Aha. A ja już jest pod ochroną, to ja nie mogę tak dużo dźwigać.
Ty jesteś pod ochroną?
No, to jak się ma 50 lat, no to kurde co.
A ile razy żem ci mówił o tym, żebyś przerwała robotę, żebyś sobie odpoczęła?
No, oczywiście, tak, to jest też prawda.
No, bo nie Ale trzeba sukcesywnie, ja mówię, spokojnie robić, wolno robić, nie?
można się przeciążać. No najgorzej było przez lato, nie?
Bez przesilania, bez przeciążeń, ale uważać na siebie, na swoje zdrowie, to jest najważniejsze. Jak się robi robotę, ja widzę, że jest źle, to zaraz, zaraz atakuję i mówię, jak powinnaś robić.
Tak.
Oczywiście, no akurat nie pracujemy.
I to wtedy się nie musisz ze mną kłócić, tylko...
Bo lepiej się 10 razy spytać, niż 10 razy poprawiać.
No. Jechoł facet ulicą i ryczy: „Idźcie, baby, pranie układać, a nie, pierōnie, łopatami robić”. A Basia mu odpowiedziała: „A ty idź pieluchy prać”.
No.
<laughs> I patrz na droga, kurde, jak jedziesz, bo dobijesz.
Dobra sprawa.
No.
Ci gŏdōm, bo to jadōm i na ludzi sie zaglōndajōm, na baby sie patrzōm, no. Choby baby w dōma niy mieli.
Może nie mają.
Panie zarabiają gdzieś w granicach od 800 do 1200 zł na rękę. W zależności od tego, ile godzin wypracują.
No.
Nie brać w rękę tak, bo ci ręka zmęczy. O tak, od spodu. Tak. I tak się wygodniej niesie.
Ja wolę tak.
Ty się męczysz, a później się palce będą bolały i będziesz narzekała. No. Nie, lepiej tak sobie bierz, wiesz, od spodu. Czy to moja brygada? No, a czyja? No nie może być czyja inna, jak już sobie je wychowałem, to już są moi. Zaczęli ze mną od początku te dziewczynki, a teraz robią tak, jak trzeba.
Mikołaj i jego elfy wracają z pracy.
Łobuzica jedna.
Panowie nie mają już chyba wątpliwości, że kobiety nawet w tej dziedzinie potrafią pokazać, na co je stać. Mało tego, kobieca brygada swoim zapałem i entuzjazmem zaraziła już kolejne dwie panie. Tak trzymać, dziewczyny. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że spotykamy się zawsze o 17:20. Jeszcze przez najbliższą godzinę trwa dyżur telefoniczny naszych reporterów. Można dzwonić pod numer telefonu 022 507 01 18. Do zobaczenia.